Pięć kluczowych nauk buddyjskich, które mogą odmienić codzienne życie i rozwój duchowy. Pierwszy. Mentor. Zauważyłeś, jak picie herbaty z pełną uważnością sprawia, że zwykła chwila staje się wyjątkowa? Drugi. Uczeń. Tak, i coraz częściej staram się być obecny, nawet myjąc naczynia czy idąc do pracy. Trzeci. Mentor. Pamiętaj też o współczuciu, gdy ostatnio pomogłeś koledze, oboje poczuliście się lepiej, prawda? Czwarty. Uczeń. Zauważyłem, że kiedy odpuszczam oczekiwania wobec innych, mniej się frustruję i łatwiej akceptuję sytuację. Piąty. Mentor. Codzienna wdzięczność za drobiazgi buduje radość, a świadomość nietrwałości pozwala docenić każdą chwilę. Zatrzymaj się na chwilę, pomyśl, które z tych nauk możesz dziś zastosować.